Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Gdzie my jesteśmy? No oczywiście w Minecrafcie, no. A gdzie by indziej, więc wchodzimy na nasz świat. W dzisiejszym odcinku będziemy budować nasz domek, w sensie jakby zbierać surowce, bo nie wiem, ile mi to zajmie, ale w końcu muszę wykopać stone'a. Albo chociażby poszukać węgla. Węgiel wiem, gdzie jest, bo po ostatnim odcinku po prostu się dowiedziałam. Więc myślę, że to nie jest proste, nie jest też trudne, chociaż myślę, że diamenty będzie najgorzej, albo netherite zdobyć. Tak po prostu tym, jakbym się wybierała do netheru, to na pewno tak, żeby na pewno bez mobu, żeby mnie nic tam nie zabiło. <laughs> Bo wiecie co? Bo najwtedy, że jak mnie coś tam zabije, to ja się zrespię w wiosce, to sobie wszystkie itemy, na które mogę grać czasem 500 dni. Na przykład Wojan to w 2 dni miał, że w jednym filmiku miał już na przykład, w jednym filmiku miał już żelazne itemy, a ja w jednym filmiku zdążyłam zebrać drewno. Ten filmik trwał raptem 6 minut, ale w sumie trwał już 12, ten będzie, myślę, że będzie trwał z 20. Ale to tam trudno. Jejku, ile ten świat się może logować. To naprawdę to się chyba nigdy nie zaloguje. Serio, nie żartuję. Się naprawdę chyba nigdy nie zaloguje. Naprawdę, no. Ja bardzo bym chciała, żeby to się już zalogowało. To się jeszcze i jeszcze i jeszcze i jeszcze, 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 jeszcze loguje. Budowanie ten Minecraft, generowanie świata, budowanie terenu, wczytywanie zasobów. Normalnie 2 minuty siedzę i gadam, czekam, aż mi się to po prostu nagra. To się nie nagra, tylko włączy się ten głupi świat. To się włącza naprawdę długo. Ja nie lubię Minecrafta Bedrocka albo chociażby Minecrafta na telefon. To się tak długo włącza. Spadajcie. Nie mogę tego włożyć. Dobra. Idę spać. Który dom sobie ja sobie przygłaszczyłam? A tamten na dole, to idę na dół. Dobra, już obczaiłam, gdzie był ten dom. Tu będzie mój dom. Tylko my musimy iść na razie się usiedlić w takim prostym, ludzkim domku. Już ten filmik trwa 3 minuty, a ja... Wypadł z mojego domu. Idę spać.
Dobra, jest ranek. Jest tylko to jest mój dom, takim siankiem tutaj. Odkładamy wszystkie niepotrzebne itemy. Zostawimy sobie tylko trochę pyraków. Buraki, to, jakieś trzcina, to. Co ja tu w ogóle mam? Mam dopiero kilof, nawet nie mam... Sorry, że ja mam kamienny item, mam tylko drewniany kilof. Potrzebuję tylko drewno i patyki i crafting, i craftujemy, no. Bo to, co się tu dzieje, to jest tragedia. Craftujemy kilof. Dobra, kilof mam, to idę pod ziemię albo kopać miejsce na domek. A to idziemy kopać miejsce na domek. To pierw pokopiemy trochę żelaznym, w sensie złotym. Bo my musimy to wyrównać. Widziałem, że to jest takie coś tu. Co to pole niestety pójdzie w węgiel! Węgiel! Wystarczyło się rozejrzeć, już węgiel znalazłam. Normalnie nie wierzę. Puh, głowa pęka. Dobra, więc... O Jezu, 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 zgubiłam się. Dobra, jestem. Tu jest węgiel. To ma jedwabny dotyk, więc będzie fajnie. Jeżeli wykopałam dopiero 5 bloków, te kilofy są naprawdę dziwne. Zobaczcie to. Już mi się kilof skończy na wykopaniu jednej rudy węgla. Nie! Miałam iść po marchewki, ty głupku. No to już tu. Domek ukształtujemy dopiero po zbudowaniu ściany frontowej, jednak potrzebna nam jest bardzo szybka łopata, czyli kamienna najszybsza. Tadam. Jejku. Crafting. Zamieniamy to z kwiatem. Robimy tu crafting. Craftujemy kamienną łopatę i kamienny kilof. Wymieniamy kilof z patykiem. Skupujemy węgiel.
Naprawdę nic nie zrobimy na tych odcinkach. Robimy pochodnie. Wymieniamy sobie je z resztą węgla. I idziemy w górę. Dobra. Zabieram stąd te torcze, to nie miało żadnego sensu. Nie chcę cave'a w moim domu. Ja to zabuduję brukiem, bo to na razie. Już wiecie co? Może ten odcinek będzie dotyczył moich surowców. A masz za swoje marchewki się zbieram. Dobra, więc tam, jak sami wiecie, mamy las. Tam. Sorry, tam. Przy wodzie. Tam. Nie, tam. Nie, tam. Nie, tu. Tam. Tam. Pomyślałam, zrobię taką fajną ściechę. Zobaczcie, taką totalnie rozgwiźdaną. Ona jest taka fajna. Nie obczaiłam to u Paliona, jak on robił sobie taką do domku i zobaczcie. To właśnie drzewa. No. Nawet nie mam siekiery, serio, a mój crafting został tam. Łopata mi się zaraz skończy! Muczka? Ja Dreama, ja Sagiego oglądałam, da. Mucz. Ja tu las zaraz spalę przez ciebie, muczka.
Chyba serio zostaniemy bez domku. Naprawdę mi się nie chce tego robić. Na to by potrzebny był live, ale wiem, że i tak go nikt nie będzie oglądał. Zrobimy tego live'a, może kiedyś. Tylko właśnie ja myśląc w mojej wieczorem, myślałam, że to jest zwykła wioska, w której jest wielki cave, wielka dziura w górze. A tak naprawdę to była dziura na dosłownie 5 bloków nad tym była farma. I mówię, kurde, ja muszę to skopać. No i poszłam, idę tam. I mówię, kurde, ja muszę to skopać. No i kopię, kopię, kopię. Zniszczyły mi się 15 łopat i tak nic nie wykopałam. Wiecie, jak to zrobiłam? Zrobiłam ścieżkę do drzew. To kopiemy, no. Ja nie lubię kopać, ale lubię niszczyć. W sensie lubię kopać, tylko nie lubię budować. W sensie wolę budować, ale nie lubię kopać. Tą całość trzeba będzie wykopać, więc ja może zacznę tak. Patrzcie, shifta kliknę w razie W. Takie coś. Taki po prostu jakby kwadrat. O Jezu, jakie to długie. Mój najdłuższy filmik dotychczas trwa 12 minut. Chociaż ten będzie dłuższy, nawet siekiery nie mam. Chociaż mój crafting tu jest, to tyle plusu. Że chociaż crafting tu mój jest i se mogę zrobić siekierę. Nawet kobla nie mam. Mam kobla, to może jeszcze skopiemy ten węgiel tam. Cicho, nikt mnie nie widział. Nikt mnie nie widział. Mnie tu nie ma! Mnie tu naprawdę nie ma, jakbyście nie wiedzieli. Serio, mnie tu nie ma. I tu jest tylko węgiel. Co? Tylko węgiel i ja. Eks.
Idę sobie. Dobra, teraz mnie stać na siekierę. Chociaż po co mi siekiera? Jak i tak tu się nic nie spali oprócz mnie i mojego craftingu. Nie umiem drewna zajarać? Serio? Czy ten Minecraft jest taki głupi, że nie chce mi pomóc? Chyba naprawdę będę musiała to niszczyć. Jest ta, nudzi mi się, wiecie? I'm sorry, I'm sorry. Oh my god, and no, in the camps. Kompostownik! Ja chciałam go. Teraz to jest mój najdłuższy film. Nie lubię ognia od dzisiaj. Co ty robisz? Tym razem umiem zajarać drewno. Nauczyłam się. Obejrzałam 55 poradników, jak zajarać drewno i już umiem. Zobaczcie, jak się pięknie jara. Zajaraj się, Boże, nie wyjaraj drewno. Zobaczcie, jakie fajnie jara. Ma nie 10 minut już to dla was nagram. Small parkour. Breathing in leaf and breathing in the leaf and 3, 2, 1, go! Ci, co nie poszli spać, zostali spaleni przez lawę. Dobra, widać, że to mój najdłuższy film, a tobie liczę do widzenia. Gdzież tu jest mój dom, już się jara! Pomocy! Przytulę się, to może się podpali. Nie, to tak nie działa. Zobaczcie, jak się tam jara coś do góry. Ej, villagerowie, tu jest zakaz wstępu. To muszę zrobić zakaz wstępu dla villagerów, bo... Skąd tu się... O nie, przecież się drewno zjarało. Mam w ogóle jakieś bloki? Mam w ogóle jakieś bloki? Pokażcie mi moje EQ. O, mam trochę dirta.
Się zastanawiałam, skąd ta woda tam na dole. A to było z tego, bo tu woda zleciała. Dobra, tą resztę to już sobie łapką zniszczę. Może? W ogóle wy widzicie, że to się tak fajnie jara? A nie, to jest drewno. I właśnie pomyślałam, że zrobię sobie pochodnie, bo chcę wszystko oświetlić i jeszcze się oświetlić. Jeszcze się za to nie wzięłam, więc teraz się za to wzięłam. Dopiero na te, to musi po prostu zniszczyć, bo jednak robię tutaj na drugim piętrze dom, jest to takie fajne piętro. Zamkniemy tam osadnika. Węgiel! Dobrze tu spojrzałam, już chciałam węgiel zabudować. Jestem normalnym graczem, co wydobywa sobie węgiel. Villagerowie mijają mnie jak normalnie. Normalnie nie wierzę, że ja niestety muszę zaraz kończyć odcinek, bo zaraz będzie hałas w moim domu, więc ja nie mogę. Jeszcze się pali. To powiem wam, że zdążę zniszczyć to pole tak jeszcze nie będę niszczyła z łapki, jak wam tak lepiej. To kopiemy. Skopiemy to pole i w następnym odcinku, który może pojawi się dzisiaj, też myślę, że tak. A dzisiaj albo jutro pojawi się odcinek ze zbierania materiałów. W sensie ja pozbieram sobie poza odcinkiem te wszystkie materiały i dopiero przyjdę do was, jak będziemy mieli budować domek i wszystko sobie przygotuję poza odcinkiem, bo to nie ma sensu, wiecie? To po prostu nie ma żadnego sensu. Ja zaraz zniszczę to drewno, bo to już mnie naprawdę denerwuje. Kopiemy, kopiemy, zaraz będzie trwał ten filmik 20 minut. Więc kurczę, kurczę, robi wrażenie. A ty czego tu, jak to jest zakaz wstępu? Sorry, family friendly. Sorry, family friendly, że ja biję osadników, ale... W sensie uderzam osadników, tak, uderzam osadników. Ale to nie moja wina. Ja po prostu chcę żyć. Patrzcie, tu bym przed chwilą zakopała węgiel. Patrzcie, zamykamy to ziemią.
Wszystko jest oczywiście szczelnie zamknięte. No, zobaczcie. Sylwek. To jest teren budowy. Dziękuję. Ty się chyba przygłaszczyłaś tą dziurę. Oczywiście ja będę musiała to wszystko dokończyć do jednego kwadrata. I to wszystko będzie okrągłe na górze, na której też będę musiała załatać to wielkie łóżko, chociaż myślałam, że ja to po prostu wyrównam do jakiegoś tam niby kółka. I ten. I tu będzie takie okno, a tu będzie normalny dach i to wszystko zostanie zaokrąglone tak, jak wygląda ta wysepka. Więc ciekawe to wyjdzie. Mój plan jest fajny, że nie powiem, ale wszystko będzie do tego momentu, więc to zabudowujemy prosto. Mój film będzie trwał 20 minut, więc została nam ostatnia minuta, więc tylko zrobię krótkie ogłoszenie. Ogłoszenia są takie, że dzisiaj około godziny 19 pojawi się filmik z gotowania. Jednak wczoraj nie udało mi się go nagrać, ale dzisiaj już go na pewno zrobię. Więc oczekujcie tego filmu. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapeczki w górę, to bardzo mi pomoże. Dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia, widzowie. Pa, pa!